Czas na opowieść z naszej książki Kubusiowe opowieści o przyjaźni. Wszystko wydarzyło się tutaj, w stuwiekowym lesie. Witajcie. Chcecie spotkać się z Kubusiem i jego przyjaciółmi? Dzisiejsza opowieść nosi tytuł Do zobaczenia, panie Sowo. Czy tęskniliście kiedyś za kimś? Kto na dłużej wyjechał? Nie spodziewaliście się, że będziecie aż tak tęsknić? Właśnie, o tym jest nasza opowieść. Gotowi? W stuwiekowym lesie panowała niesamowita wrzawa. Wszyscy zostali zaproszeni do sowy na herbatkę. Sowa chciał im wszystkim powiedzieć coś bardzo ważnego. Pan Sowa mówił i mówił, ale nie przechodził do rzeczy. Panie Sowo, rzekł wreszcie królik, co takiego bardzo ważnego chciałeś nam powiedzieć? Właśnie, co? Wymamrotał sowa. A tak, tak, tak. Jutro zaczyna się mój zjazd rodzinny. Odlatuję na tydzień. Królik był zachwycony. O, tydzień bez niekończących się opowieści! Wykrzyknął. Już sobie wyobrażam tę robotę, rzekł królik radośnie. Będzie mógł porządnie popracować bez pana Sowy, który non-stop opowiada mu o cudownych ogrodach swojej ciotki. Prosiaczek będzie mógł się zająć malowaniem tak, żeby pan Sowa ciągle nie analizował obrazków. Kubuś będzie mógł rozkoszować się miodkiem, a pan Sowa nie będzie mu opowiadał o dobroczynnych skutkach gimnastyki odchudzającej. Kangurzyca będzie mogła w spokoju piec. Tygrys i maleństwo będą mogli fikać do woli. Nie będą musieli słuchać nauk o fikaniu. A Kłapouchy nie będzie musiał słuchać o znacznie wspanialszych domach krewnych pana Sowy. Któregoś dnia, a minął już prawie cały tydzień, królik pracował w swoim ogrodzie. W pewnej chwili nadleciały dwie wrony i zaczęły dziobać jego roślinki. Zjawiły się tuż po odlocie pana Sowy i przeszkadzały co rano. Siop, siop! Krzyczał królik. A gdy udało mu się je przegonić, przez chwilę się zastanowił. A może gdy sowa był w pobliżu, dla wron było ciut za głośno. Bah! Powiedział królik do siebie. Kto by przypuszczał? Sowa odleciał i wszyscy mieli kłopoty. Prosiaczek czuł, że jego obrazom czegoś brakuje. Może, rzekł prosiaczek, kiedy pan Sowa opowiada mi historię, mój pędzel opowiada lepsze historie.
Kubuś zauważył, że miodek jest mniej słodki, kiedy w pobliżu nie ma pana Sowy. A kangurzyce bez niego nużyły codzienne zajęcia. Tygrys i maleństwo mogli teraz fikać do woli, ale maleństwo męczyło się dużo szybciej niż tygrys. Kłapouchy tęsknił za sową. Pracy wydaje się więcej bez tych jego słów, westchnął, gdy znów odbudowywał swój domek. Wszyscy czekali na pana Sowę. Kubuś nie wiedział, czy minął już tydzień, ani nawet ile to tydzień. Przeszedł się do domu pana Sowy, żeby sprawdzić, czy już wrócił. Byli tam jego przyjaciele, ale najmniejszego śladu pana Sowy. A jeśli pan Sowa postanowił na zawsze zostać ze swoją rodziną i już nie wróci? Zapytał królik. To była potworna myśl. I wtedy nadszedł Krzyś z całą masą prezentów. Obok niego, mówiąc bez przerwy, kroczył pan Sowa we własnej osobie. Wszyscy się uśmiechnęli, a niektórzy też fiknęli. Witamy, panie Sowo! Krzyknęli wszyscy. I Sowa zaniemówił. Tak był wzruszony tym powitaniem, że zachowywał się jak nigdy przedtem. Oniemiał. Myśleliśmy, że tak podoba ci się zjazd rodzinny, że już nie chcesz wracać, rzekł Kubuś. Sowa zaprzeczył. To było cudowne spotkanie, powiedział. Ale zostać z moją rodziną? Nie, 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 nie. O, oni za dużo gadają. Na to wszyscy się zaśmiali. Tak tęsknili za sową cudowni przyjaciele. O, słyszycie? W naszym lesie kładą się już chyba spać. Dzień powoli kończy się, na odpoczynek czas. Jednak jeszcze parę spraw przed spaniem czeka nas. Najpierw więc piżamę włóż tę, w której lubisz spać. I dokładnie zęby myj, bo warto o nie dbać. Książki i zabawki znów na miejscu mają stać. Przytul się i buzi daj, potem już się kładź. Śpi tak jak miś ten śpi i o dzbanku miodu śni. To słodki smak, tak, tak. Śpi tak jak miś ten śpi. O, rety. Myśl, myśl, myśl. Sprawdźmy po kolei wszystko z listą. Jesteśmy w piżamkach?
Tak!
Zęby umyte?
Tak!
Bajka przeczytana?
Zabawki opatulone?
Tak.
To czego nie mamy? O, tak. Buziaka od mamy. Śpi tak jak miś ten śpi i od dzbanku miodu śni. To słodki smak, tak, tak. Śpi tak jak miś ten śpi. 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 Dobranoc, dzieci. Już księżyc świeci. Wersja polska, SDI Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Wystąpili Paweł Ciołkosz oraz Zosia Modej i Kaj Tomicki.